Cześć, cześć Kazie i Kaziczki. Dzisiaj zapraszam Was na filmik o czasie Present Perfect i postaram się Wam wytłumaczyć, na czym polega ten czas i kiedy go używamy, używając tylko moich dłoni i kawałka gumki. Także zapraszam. No więc czas Present Perfect dla nas Polaków jest dosyć trudny do ogarnięcia. Dlaczego? Ponieważ nie ma odpowiednika w języku polskim. Jak coś, co wyraża teraźniejszość i przeszłość, przetłumaczyć na język polski? Słowo perfect pochodzi od łacińskiego perfectum, co oznacza czas przeszły dokonany. I to my, Polacy, jesteśmy w stanie zrozumieć. Wczoraj byłem w pubie, zakochałam się, zgubiłam klucze. Wszystko wykonało się w przeszłości, stało się w przeszłości, skończyło się. To jesteśmy w stanie ogarnąć. Ale co sobie wykombinowali Anglicy? Oni wykombinowali sobie czas, który łączy teraźniejszość i przeszłość. I jest to czas teraźniejszy. Czas teraźniejszy dokonany, co dla nas jest totalną zagadką, ponieważ dla nas Polaków to jest po prostu niemożliwe. Coś, co się dokonało, coś, co się skończyło, automatycznie wyrażamy w czasie przeszłym. Nawet jeżeli mówimy dzisiaj, w tym tygodniu, Anglik użyje czasu present perfect, Polak czasu przeszłego. Także jest kilka takich najbardziej popularnych zastosowań czasu present perfect w języku angielskim. I bardzo Was proszę, starając się zrozumieć ten czas, nie tłumaczcie tego na język polski, ponieważ będzie kiepsko. Po prostu nie da się tego przetłumaczyć na język polski, bo w języku polskim tego nie mamy. Nawet takie proste pytanie, ten książkowy przykład. Have you ever been to China? W angielskim jest to czas teraźniejszy. Have you ever been? Ale tłumacząc to na polski, już w tym momencie kopiemy sobie grób, bo przetłumaczymy to na czy kiedykolwiek byłeś w Chinach. Nie czy kiedykolwiek jesteś w Chinach. Anglik powie dosłownie, czy kiedykolwiek jesteś w Chinach. Polak, czy kiedykolwiek byłeś. I tutaj przydadzą się moje dłonie, które przygotowałam specjalnie na dzisiejszy odcinek. Ponieważ czas present perfect w języku angielskim wyraża przeszłość i teraźniejszość w tym samym czasie. Te wszystkie pytania have you ever Są bliżej teraźniejszości tak naprawdę. To nie są pytania o naszą przeszłość. To są pytania o całe nasze życie, od momentu narodzin aż do teraz, aż do chwili obecnej. I dlaczego ten czas jest teraźniejszy, skoro mówimy o wydarzeniach, które już się stały? Ano dlatego, że te wydarzenia muszą mieć jakiś związek z teraźniejszością. I właśnie tym związkiem z teraźniejszością, tym symbolem dzisiaj jest ta gumka. Swoją drogą jest to pierwszy raz, kiedy próbuję tak wytłumaczyć czas present perfect, także będę Wam wdzięczna za opinię. I nie wiem, czy ta gumka Wam pomoże, może Wam pomoże. Czyli tak, data moich urodzin. Kiedy się urodziłam, mieszkałam w Polsce, byłam nieznośnym dzieckiem i lubiłam lizaki. Wszystko stało się w przeszłości. Ale kiedy mówię o całym moim życiu od momentu narodzin aż do dzisiaj, z tą gumką, to już nie używam czasu przeszłego, tylko czasu teraźniejszego. Dla nas, Polaków, coś, co wydarzyło się dzisiaj i ma związek z przeszłością, wyrazimy to w czasie przeszłym. Ale Anglik spojrzy na to w drugą stronę i wyrazi to w czasie teraźniejszym. To trochę tak jakby patrzeć na szklankę, ktoś powie, o, jest do połowy pusta. Nie, jest do połowy pełna. To jest dokładnie ta sama idea, to jest dokładnie ten sam pomysł. Także, have you ever been to China? Od momentu narodzin aż do dzisiaj. Have you ever, ever, have you? Dlatego to have, has jest w formie teraźniejszej, ponieważ jest to czas teraźniejszy. Czyli to zastosowanie, pytanie o nasze całe życie, od momentu narodzin aż do teraz. Have you ever been? Have you ever tried? Have you ever done something? Nie jesteśmy zainteresowani, kiedy dokładnie. Od tego są czasy przeszłe. To czasy przeszłe mówią mi, kiedy dokładnie. Last week, 2 months ago, yesterday. Have you ever? Czy kiedykolwiek w swoim życiu coś zrobiłeś? I to jesteśmy w stanie zrozumieć, podejrzewam. Ale jeżeli już chodzi o te wydarzenia, które stały się dopiero co, ups, I've lost my keys. To też jest czas present perfect. To nie jest teraźniejszy, ani przeszły. Po polsku powiem przeszły. Zgubiłam moje klucze. Stało się. Zgubiłam moje klucze. Po angielsku powiem ups, I have lost my keys and I don't have them. I to jest właśnie ten związek z teraźniejszością. I don't have them. Czyli widzę jakiś skutek, widzicie jakiś rezultat czegoś. Złamałam nogę i nie mogę teraz chodzić. Dlatego potrzebna nam jest ta gumka, potrzebny nam jest ten związek z chwilą obecną. Jeżeli gumki nie ma, jeżeli coś należy do przeszłości, coś stało się w zeszłym tygodniu, 2 lata temu, używacie czasu przeszłego. I właśnie na tym polega ten problem, kolejny problem, kiedy używam present perfect, a kiedy past simple. No, różnica właśnie polega na tej gumce. Czy jest jakiś związek z chwilą obecną, czy nie? Także moi mili, nie przejmujcie się zbytnio czasem present perfect, nie próbujcie tłumaczyć tych przykładów z angielskiego na polski, bo wyjdą Wam głupoty. Polecam Wam, słuchajcie piosenek, ponieważ ten motyw występuje bardzo często w piosenkach, na przykład w piosence Roda Stewarta Have I told you lately that I love you? Czy ostatnio Ci mówiłem, czy ostatnio Ci mówię, że Cię kocham. Także, jeżeli filmik Wam się podobał, jeżeli ta gumka do Was przemawia, dajcie mi znać. Jeżeli do Was nie przemawia, to też dajcie mi znać, to wymyślę dla Was coś innego. Dziękuję bardzo za oglądanie, szczęśliwego nowego roku i do usłyszenia, do zobaczenia następnym razem. Pa!